Witajcie w kolejnym odcinku. Dobra, ja sobie w ostatnim odcinku no robiliśmy tutaj ten no mur i to wszystko, ale teraz tak poza odcinkiem sobie pomyślałem, że patrzcie, tu jest ten dom, tu mam te schody i jak ja to zrobię, jak mur idzie tu? No i właśnie nie wiem, czy robić taki, że tak powiem, absurd i zrobić mur na dachu. Myślicie? Zrobimy tak, bo nie mam wyjścia. Patrzcie, zrobimy to teraz tak, że czekajcie, cyk, jeszcze cyk i tu będzie szedł mur normalnie. O, tak. Nie, to nawet jeszcze dalej. Czekajcie, jeszcze dalej go prowadzimy tam głębiej. To jeszcze jeden muszę zrobić tak. Dobra. No już mi dużo zostało drewna, no ale dobra. I teraz cyk. Cyk. Albo nie, to jeszcze zburzymy, bo od razu chcę zrobić tam na dole. Nie wiem, jak ja potem zejdę. No ale coś wymyślimy. Tak. Cyk. Ej, to jest dobre, tak przez dach będzie miał mur. Ja, jakby takie rzeczy były w prawdziwym życiu, że komuś, że ten, że miał gdzieś, że jakby ludzie robili tak, że wiecie, miało być gdzieś ogrodzenie, ale stał dom, zamiast gdzieś ominąć, to poprowadzili płot przez górę domu. <laughs> Przez dach. No, takie rzeczy to tylko w grach. No ale wiecie, jak tak można, to dlaczego z tego nie skorzystać, nie? O, idealnie. To będzie potem wyższe. Chyba od razu to zrobię, bo potem mi się już nie chce wchodzić na ten dach. Cyk, cyk. No i mi nie starczy drewna, to muszę jeszcze raz potem wchodzić z dostawą drewna kolejną. A oni mi tu kurde stąd skoczą na to. Niedobrze. Wezmę sobie łopatę i skopię to trochę tu. No, dam jeszcze to ostatnie. I se zejdę tu tak, tak, tak. No, w sumie zejdę. No to tak, idę po łopatę i zanim jeszcze pójdę po drewno, to sobie zrobię łopatę, wiecie? Dobra, mam łopatę. Idę kopać. Tu sobie wejdziemy po tym. No i tak, stanę sobie na przykład tu, tak w miejscu i będziemy kopać. No, skałę to muszę kilofem, ale to potem. Na razie całą ziemię chcę stąd zebrać, tyle ile dam rady, dosięgnę i w ogóle.
A resztę, jak coś jeszcze trzeba będzie jakąś skałę, to zrobię kilofem. No, łopat jeszcze tu nie miałem, także teraz dopiero mam. Dobra, stąd już mi tu nie skoczą, no jeszcze to ściągnę w sumie, no ale to już myślę, że to już będzie wystarczające. Jeszcze ten płat tego tu ściągnę, to myślę, że już będzie ok. Ale jeszcze sobie pozbieram tą ziemię, wiecie. Ziemia się zawsze przyda wszędzie. Gdzieś się pod wiecie. No wiecie, gdzieś się podbudować, żeby gdzieś tam jak nie ma się rusztowania, to myślę, że przyda się zawsze. Co jest? O, tak. I stąd właśnie sobie teraz jeszcze pokopiemy trochę. Dobra, cyk, cyk. Resztę to już kilofem, ale na szczęście mam tu kilof przy sobie, więc myślę, że nie będzie źle. No jeszcze tak tu ten róg się trochę skopie. I myślę, że tyle. No to jeszcze troszeczkę by można było. No i myślę, że to już tyle. O, węgiel. Ja. Jeszcze się okaże, że tutaj będzie super. No ten domek chyba porzucimy, wiecie co? Tu i tak nikt nie będzie mieszkał. Jak zamknę wioskę tam, to tu nikt nie będzie mieszkał, więc myślę, że będzie ok, jak ten dom zostawimy. Będzie o jeden dom mniej, więc myślę, że będzie ok. A tu można jeszcze węgla poszukać, nie? Dobra. Myślę, że tak nie znajdziemy. Trzeba było gdzieś się wkopać, ale wiem na pewno, że jest tu, bo widziałem. O. Kilof. I mamy w końcu węgiel. Pierwsze po prostu jakieś tam rudy, jak tak to można nazwać, pierwsze jakieś tam złoża, o, pierwsze złoża węgla, nie? W tej serii oczywiście. No dobra, jeszcze to trochę pokopiemy. Może zejdę głębiej, nie wiem, czy już tu będzie węgiel, bo ja to mam, wiecie, trochę takiego pecha w tej serii do tego węgla. No ale nie jest najgorzej. No już pewno nie znajdę, nie? Ale to trzeba było jeszcze gdzieś tak pochodzić koło tej skały i gdzieś popatrzeć, wiecie, tak gdzieś tu. Pójdę trochę tutaj. Szukamy węgla. No nie ma, dobra, no. Nie będę się tym teraz przejmował. Może chociaż mam tyle, żeby zrobić pochodnie.
Możliwe. A i tak bym potrzebował dużo więcej tego węgla, no ale dobra. W ogóle sobie coś teraz zjemy. Dobra. No i co? No i myślę, że to już wystarczy. A nie, jeszcze tu jest, dobra. O kurde. Trochę mi ubyło życia, bo spadłem. A tu niestety tak łatwo się stąd nie da wyjść, więc musimy iść tędy, tędy, naokoło, teraz po dachu. Dobra, no i teraz tak, to musimy skopać wszystko. O, widzicie, te skały, dobra. Ale to damy radę. Na spokojnie se skopiemy wszystko. Dobra. Teraz by się tu przydała taka pauza, no ale pokażę wam wszystko, jak to wyglądało, jak to robiłem. Jeszcze nigdy tu chyba nawet na moim kanale nie było pauzy, no ale tak jakoś to wyszło. Dobra, będzie okej. Jakby wchodzili, to wtedy będziemy przerabiać, nie? Wiadomo. Także dzisiaj już nie, bo jest zachód słońca, ale jutro biorę siekierę i idę wykopać ile tylko dam rady, nawet może i cały dzień kopać drewno. Dobra, idziemy spać. Dobra, chwilę musimy poczekać. Szybko tutaj pójdziemy spać. Dobra. Mamy kolejny dzień, mam nadzieję, że będzie ładny, piękny wschód słońca. No i też piękny dzień, więc idziemy. Z nowym zapałem idziemy po drewno. Dobra, no i zaś taka krótka przerwa, żeby iść. Także chwilowo nie ma co tu opowiadać. O, krowa. Czyli, tak jak wam mówiłem, chodzące mięso, chodzące jedzonko. I w dodatku jeszcze zbroja, bo jak będę miał dużo skórek, to sobie zrobię zbroję. Się nie wiem, to muszę w stole rzemieślniczym. Dobra, idziemy po to drewno. Nie chcę brzoz. Te, co ja zbieram, to nie wiem, to czasem nie jest dąb. Chyba no, nie wiem. Ale to na pewno jest brzoza, no bo biała, no to łatwo się domyśleć. No i dobra. I kopiemy. No, teraz sobie tutaj musimy pokopać. Dobra, wszystko mamy. Kolejne drzewko. Zresztą z taką kamienną siekierą to już idzie. To już od razu lepiej niż drewniane, nie? Wiadomo. Dobra, wszystko. Mam nadzieję, że się tu coś nie zgubię, bo ja akurat mam takie szczęście do gubienia się, ale to akurat nie jest tak łatwo się zgubić, więc to może mi się nie uda zgubić, no ale zobaczymy. Dlaczego tego mi nie bierze? Że co, że nie mogę tego brać?
Aha, to ja tego nie zbierałem. Ja wiecie co, wyrzucimy te strzały. Aha, no tak. Dobra, teraz zbiorę. A strzałę wyrzucimy. Upuść to był jak? Y. O, udało się. Co jest? A, dobra. Dobra, no i już jest git. No to kopiemy dalej. Także chociaż mieć cały stak tego drewna. Zresztą potem to by trochę trwało, ale przynajmniej będę już miał chyba, zapewne, tak mi się wydaje, zapewne drewno do końca budowy muru. No. A nie będzie taki super mur, wiecie, tam w tej swojej innej wiosce zbudowałem lepszy mur tam kamienny, ale tu po prostu to nie będziemy robić, żeby było coś pięknego, ładnego. Po prostu, żeby coś było fajnego, żeby jakoś to przeżyć tutaj. Też, żeby coś nagrać, już też poza tym myślę już też o jakiejś nowej grze, żeby coś nagrywać, ale to wszystko to tak jeszcze w przyszłości, nie? Na razie gramy Minecrafta. Myślę o grze Lawn Mowing Simulator. Tam po prostu, no kosi się trawę, masz swoją firmę, jeździsz tam do ludzi, do ogródków, masz podkaszarkę, kosiarkę taką, na której z taką jest, no nie? Wiecie, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. I kosicie ludziom w ogródkach trawę. I też o tym myślałem, ale zawsze jest jakieś ale. W sumie nie zawsze, no ale to akurat w tym przypadku jest. Więc jest to dobry pomysł. Ale teraz muszę wyjaśnić to ale, nie? No. Więc problem jest w tym, że tam kosimy trawę. To trochę trwa. Myślę, że jedno zlecenie to by było nawet ze 3 odcinki. Więc to by mogło być nieciekawe. A po drugie, co ja wam tam będę opowiadał? No dobra, teraz koszę trawę, teraz skosiłem obok patyka, przejechałem, teraz skosiłem obok doniczki. No, więc takie nudne, nie? Znaczy ja lubię, ale jak se sam gram, grałem w to też, swego czasu grałem też trochę w tą grę. No jak sam gram, to jest super gra, ale jak mam coś robić, no to co wam tam będę opowiadał? No teraz skosiłem trawę 12-centymetrową, teraz 11, teraz widziałem kleszcza, teraz to, nie? Co w sumie kleszcza bym tak nie zauważył, chyba żeby na mnie skoczył, no ale... No ale dobra, nieważne, nie? Więc to takie... Tak, przynajmniej mi się tak wydaje, nie? Możecie napisać w komentarzach, czy chcielibyście. Zresztą ja jeszcze, jak będę już decydował się o innej grze, to jeszcze zrobię na pewno ankietę, ale już teraz możecie napisać po prostu w komentarzu, co myślicie o takiej grze, gdzie też coś nie ma tak dużo do roboty, nie?
Już mam cały stak drewna? O kurde, faktycznie. Dobra, wyrzucimy to mięso. Ja, no to już idę do domu. Ja prawie całą siekierę zużyłem. Co mi tak nagle przyspieszyło? Co jest? O, krowa. A przepraszam, chodzące mięso. I skóra, tak, dokładnie. Ty, kolejna. Ja. I teraz to mi się poszczęściło. Tych zagród tam nie będę wybijał, bo to jest wioska. Oni tam mają w zagrodach zwierzęta. No i też krowy. A te w zagrodach zwierzęta, to ich nie będę wybijał. Tylko będę je miał na mleko. Tylko muszę mieć żelazo, żeby zrobić, no wiecie, miskę, żeby doić do czegoś, bo tak to się nie da doić krów. Tak do rąk w sumie. No bo w sumie nawet nie mam butelki żadnej. Ale do butelki się chyba nie da, nie? Tylko do, wiecie, do tego kubka takiego. No wiecie, o co chodzi, nie? Nie. Idę do domu, bo tam mam stół rzemieślniczy. A jak mam stół rzemieślniczy, to mogę sobie zrobić deski. A jak sobie mogę zrobić deski, to z desek będzie co? Mur. Dokładnie. O Jezu, tych desek, ile tych desek mogę zrobić? Tylko coś muszę przerzucić. Ten pies cały czas na skrzyni siedzi. To dobrze, bo pilnuje w sumie. O, wiem. A właśnie dęby to są tak. Dęby mogę sobie posadzić. Mam 4 sadzonki dębu, albo nawet więcej. Chyba 4, ale dobra. No już mam miejsce i patrzcie. Plus 99, czyli ponad 100. I ja ile tego mogę zrobić? Ja, liczba z kosmosu normalnie. Dobra. Wytwórz kilka. 64. Jeden stack. Ja nie mam tyle miejsca. Wiecie co, ja będę chyba zużywał i przychodził po to. Bo ja nie mam tyle miejsca. Zresztą nie, po grę. Teraz chyba będzie szła noc. Ja mam te swoje takie okna, no ale dobra, tak mało widać. Zresztą w sumie jak się jeszcze otworzy, to myślę, że jest git. Ale no to przerzucimy, to zostaje, aż tyle ziemi nie potrzebuję. Nawet jeden stack mi tylko wystarczy, jak coś to wrzucę tu. Mięso to mięso muszę sobie dać tu. A nie, bo to nie jest to samo mięso. No to dam tak, mięso. To zepsute, to zepsute. Aha. Dobra, zrobimy drugą skrzynkę. Gdzie jest skrzynka? Musi gdzieś tu być. O, jest, dobra.
Dobra, teraz muszę coś przerzucić. To mięso, tyle tam, co mam, mi wystarczy. Teraz tu dam skrzynkę i damy zamiast tego. O Jezu, ręką to co, siekierą? No dobra, siekierą. Siekierą wykopuję skałę. No po prostu super. W sumie to jest bruk, a nie skała, no dobra. Ja się mi zaraz pewno pęknie ta siekiera. Dobra. A no to nie ma z tego, tak, bo siekierą kopałem. No dobra. Teraz przynajmniej będę miał miejsce na to. No i teraz jedziemy dalej. To tak, jedzenie może zostać, kompas może zostać, to może zostać, to może wyjść. O, drugi stół rzemieślniczy też może iść. To może iść też. No i git, już wydaje mi się, że mam dość porządku. Ale to jeszcze bym przerzucił, bo zepsutą łopatę niepotrzebne, jak coś to będę miał w ekwipunku. Te siekiery multum dam sobie nową, o. Tą siekierę też trzeba wywalić. Dobra, no i teraz robimy. Kolejny stack, kolejny stack, kolejny stack, kolejny stack. I wszystkie, tak? Dobra, wszystkie. 3, 4, 4 staki mam. Jeszcze 12 desek, więc dzisiaj wystarczy, bo i tak już dzisiaj dużo nie porobię, bo zaraz będzie zachód słońca. Ale zawsze to coś, więc jeszcze idziemy tu, chociaż żeby ten dach dokończyć już cały. Nie wiem, czy to będziemy robić wyższe, chyba nie, ale to na bank trzeba. I to w sumie też. Tak. To nawet zrobimy jeszcze wyższe. Teraz mam tyle tylko drewna, to teraz mi się skończy już to. No i myślę, że tu już jest... Nie, bo tu jeszcze skoczy przecież, no tak. Mamy jeszcze wyższe. To będzie po prostu tak zabezpieczone, nie? Że no po prostu lepiej być nie może. Dobra. Przez dwa już nie przeskoczy. I teraz będziemy robić tak. Cyk. I tu jeszcze cyk. No nie, no zawsze tu spadam. Dobra, zaraz idzie zachód słońca, więc już kończymy. Jeszcze tylko to tu dorobię i... A na dzisiaj tak już zostawiamy, idziemy spać. Dobra. A to już wszystko też będzie w kolejnym odcinku. Dzisiaj nawet wyszedł dłuższy filmik, dużo dłuższy, bo ma już 18 minut. Także to już wszystko będzie w kolejnym odcinku. Także ja się z wami żegnam. Na razie.